Jestem takim mastermindem. Jestem takim bogiem gry! Każdą grę mi daj, to ją niszczę! Nie, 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 nie! Kto pisał, żebym wyszedł z gry, ma permbana?
A bo my gramy w Lola?
No, a ty mi mów, co mam robić, co?
No, na przykład najpierw to mnie dodaj do znajomych.
To gdzie to jest? Dane konta, bezpieczeństwo konta, ustawienia, wyloguj się, wyjdź. Ja nie wiem, gdzie to się robi.
Ale co ty robisz? Gdzie ty
No jestem na stronie Riot Games.
Może pobierz grę najpierw?
Ale po co mam pobierać? No to nie mogę w przeglądarce zagrać normalnie, tak jak każdy?
Nie. Jak w przeglądarce? No co ty gadasz?
Ty, mam to, mam to!
No, no.
Mam.
No to dodaj.
Będę rywalizować sobie zwycięstwo, będę wspierać współgra... Co? Rozumiem, że Nie, ja się z tym nie zgadzam.
No zaznacz, piszesz się na to. Nie no, piszesz się na to.
Nie, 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 nie chcę tego. Jak wyjść z League of Legends? Aha, aha. I ludzie to akceptują i nie stosują się do tego. Będę szanować moich współgraczy? No to nie możemy, już z automatu nie możemy z Kamem i z Tomkiem zagrać. To już odpada. Chronić siebie i moją społeczność? Nie no, co przesadzają trochę. Jeszcze niech mi powiedzą, żebym pił wodę z banka zamiast z butelek. Nie obchodzi. Imię przywoływacza? Co to jest?
No, twój nick jaki będziesz miał.
Ej, dobra, nie chcę mi się w to grać. Ktoś mi zajął nick, no. Zawsze to samo.
Dodaj 3.
Nie no, kurwa. Przepraszam.
Jeszcze jedną trójkę?
No, tak se z dupy ktoś dał, nam se nick pago 333. Luje śmietnikowe podszywające się. No nie będę na pewno z czterema trójkami w to grał. Ma ktoś jakiś kontakt do Riot? O, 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 o! Patrz, patrz! Nie wiem jak, ale jest.
Aha. Zmienili komuś nick.
Ej, to wchodzi... Mi weszło do gry już.
Tutorial masz.
To masz tutorial teraz.
To poczekamy.
Tak,
Dobra, mi się nie chce tego robić. Już grałem w to już raz w życiu. Za głośno jest to!
Przynajmniej jak zacząłem grać.
Nie chce mi się tutoriala grać!
No rób. Na niego.
Uciekaj od niego!
I uciekaj, uciekaj, uciekaj myszką.
Co u ciebie, chłopie, ja się trochę znam na tym.
Dobra, pięknie.
A czemu AWSD nie działa tutaj? Nie da się AWSD biegać? Jestem takim mastermindem. Jestem takim bogiem gry! Każdą grę mi daj, to ją niszczę! Nie zginęłem, bo zmieniłem postać. Nikt nie umiał tak zrobić. A ja mogę wyjść.
Nie, Tak?
Możesz wyjść?
Ale czy to mu zaliczy?
Czekaj. No nie wiem. To No to nie, to przyjmuję.
Nie zaliczyło.
Kto pisał, żebym wyszedł z gry, ma permbana?
What a surprise! Guns for $1 yet again. Not tired? Stop wasting time and money on junk. With Hellcase, your inventory will turn into a fairy tale.
Be smart like the terrorist. Hellcase, turn your inventory into a fairy tale.
Co to za gra? World of Warcraft.
W ogóle widziałem, że teraz jakieś dziwne akcje się dzieją z tą ligą. Na przykład Nami Mastera potrafi solować.
Nie no, jakie to jest łatwe, ja nie wiem. Ej! Chłopie! Co to? Nikt szybciej Foren nie przeszedł tego tutoriala.
O nie, nie chciałem.
Odblokuj swojego pierwszego bohatera. Lux, Master Yi, Miss Fortune, Darius, Brand.
Lux.
A ten Master Y?
To jest <laughs> to jest postać do dżungli.
Master Y.
Ale jest szermier UW to jest.
Nie lepiej jakby wziął MF-kę sobie? A weź sobie tą Lux.
Według mnie weź sobie tą Lux.
Tak.
Rozświetlmy to miejsce.
A są jakieś ustawienia graficzne? Bo bym naloadał, żeby lepiej widzieć.
Tak, są. Nie, bez sensu. Tu masz na tyle kompa dobrego, że...
A celowniki są jakieś?
To są?
Celowniki?
Nie no, Kursor.
Kursor tylko.
Ty się dobrze czujesz, czy na glowkę kosinus rano spadło?
Co?
W co ty kurwa grasz?
W co grasz? W co grasz teraz? W co ty teraz grasz?
Ale ich miele, kurwa, jestem... Dredy zapuszczam, będę jak Nerwarian.
No i daj.
Jak ich miele, człowieku. Patrz, gdzie spierdalasz? Ale zasnajpiłem go! No widzisz, jednak aim Ceza się przydaje, zobacz jak ja mielę. Ej! Co to?
Wlazłeś im do bazy, chłopie.
No normalnie rozwalałem ich. Ej, cześć kumplu, zagramy mecz?
Albo kończysz, albo tracisz moją
Dobra, dobra. Słuchajcie, łokcie pierwsze pierdolnięcie się liczy, wychodzimy w nich. Jak Arabia Saudyjska w Argentynę.
A i na tym trybie Pago bierzesz pierwszy Q, Q, W, E.
Q, W, I, E, A, R nie.
Tak. Nie. Bo tu masz levele od razu.
A w buy menu jak się odpala? P. I coś tu kupować?
Tak, tą książeczkę, co kupowałeś od razu. Pierwsze z lewej, to za 1400 kup.
Dobra, mida mam lecieć czy gdzie?
Tak, na mida lecisz, bo tu jest jedna linia.
No tak. Weź na mida,
Dawaj, Cię, dawaj tu.
Tomek, gdzie jesteś? Lecę. Ej, to są ludzie prawdziwi?
Tak, to są prawdziwi ludzie.
To ja spierdalam. Obiegniemy to jakoś od pleców ich. Mhm. Faktycznie nie kłamali, jest jedna linia.
A gdzie ty chodzisz?
No byłem, zobaczyć mapę, poznać.
To mi łapie.
A ktoś Śnieżkę z tego, na tego Aatroxa?
Ej, no to powiem ci... Ty, co ty strzelasz do Polaka? Skurw. Kejoj, pomóż coś.
Aram to taka ustawka na jednej linii.
<clears throat> Mamy medyka?
No, ta Janna to jest do wyjebania postać.
Ej, dobra, bo się muszę skupić. Strasznie nie wiem, co się dzieje tutaj. Ja drugi raz w życiu gram tu, więc to jest ciekawe, ale... Tom, skąd ty masz tyle HP?
Bo jestem tankiem.
Tomcio, ulecz mnie.
Ja nie mam leczenia, byku.
Kurwa. Nie trafiłem.
No chodź tu, Mati! O Jezus.
Nie ma innego.
Nice.
Ale pięknie, Mateusz.
O!
Ej, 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 ej!
Wygrał chyba.
Ładnie. Pięknie. Widać, że wygrywa tam na boty lekko. O kurwa.
O kurwa. Matej, uciekaj.
<laughs> Zapomniałem. Dobrze, przynajmniej sobie zakupy zrobię. Bra, wjeżdżam jak tank.
Pięknie, Mateusz, tak jest. Ginę.
Nie.
Ale mu dałem teraz dypsa.
To Janina.
Pięknie, Mateusz.
Kurwę bić! Nie żyje, co jest?
Ale co?
Kto mnie uderzył?
Ale czy, ale dla...
Dobra,
Nice.
Ale mielonka!
Patrzę, patrzę.
Wróg zabity!
On nie wie.
Stanuję go! Stanuję go!
No nie wiem, co się dzieje.
Double kill.
Dwa trupy!
Świetnie.
Dzięki. Dobra, wchodzę w niego. Pół.
Godlike. Kurwa.
Ale Urgot potarny.
Gracz Tom jest boski!
Ty, a ty używałeś RK czy jeszcze nie? Tym Urgotem?
Używał.
Tak.
Przecież double killa zajebał.
To z R-ki przecież może jednego zabić.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie!
Świetnie, Mateusz, tak. Pchamy, pchamy ich, dawaj.
Dobra, ja mogę się tam wpierdalać. Dobra, wpierdalam się.
Niemożliwe, zrobiłem unik! Co to za aimlock dla bopów? Czemu ktoś nie zasłonił Keju?
<laughs> Zjeba.
Gdzie byłeś zamiast tego strzału wziąć na siebie, ty?
Dobra.
Mati, dawaj na tego tutaj. Dawaj. Jest spingowany.
Oj nie, ale nie tak, nie tak, nie tak.
Nie tak, nie tak!
Świetnie.
A gdzie wy byliście? Ja myślałem, że jesteście obok.
No wypadliśmy.
Dobrze ci szło.
Zapomniałem o tej RC, ale to nic nie szkodzi.
Ej, oni się poddali.
O.
Dzieci.
O.
Łatwy gierek był. Ta animacja Keju to jest chyba w 5 FPS-ach na koniec.
Dobra, ja dzięki za giereczki.
A
Powodzenia. Nara.
No.
ja też dziękuję ślicznie.
Jaką ewakuację Mileko zrobiła tej?
Czemu tak szybko? Czemu?
Ja muszę wychodzić, mam pacjenta jeszcze.
Gdzie wy idziecie?
A właśnie,
Tak?
Jaki pacjent?
Mateusz, jutro.
Wszyscy muszą wychodzić? No, nie chcę, to mi ciężko przez chwilę przychodzi, ale nie grało mi się tak źle, jakbym pomyślał i jakbym taką jaką opinię miał o tej grze, tak szczerze. Raz w życiu kiedyś zagrałem w Lola, chłop mi z krzaków wyskoczył, zabił mnie i z Alt F4 dałem.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.